Bo za nami Dzień Kotów, więc uznałam, że Ewa jest świetną okazją do zaproszenia, osobą do zaproszenia, żeby o swoich kotach opowiedziała. Dzień dobry, Ewa.
Dzień dobry, witam wszystkich miłośników kotów, w ogóle wszystkich miłośników zwierząt.
A przyszłych miłośników kotów yy, zwłaszcza, bo w kotach można się zakochać.
Oj, można. Mówię to z pełną odpowiedzialnością, ponieważ tak naprawdę jak myślałam o zwierzęciu, to w pierwszej kolejności myślałam o psie. Byłoby to oczywiste. Ale po długich dywagacjach sama ze sobą doszłam do wniosku, że z kolei przy moim trybie życia i sposobie pracy będzie pewna trudność logistyczna z tym psem, no bo jednak pies wymaga całkowitej opieki w, w kategorii jedzenie, wyprowadzanie i tak dalej, i tak dalej. No to jakie zwierzę? No oczywiście kot. Tu była druga dywagacja, czy kot w ogóle nawiąże ze mną kontakt i czy ten kot powinien być jeden, czy powinien być rasowy, czy może dachowiec, czy może wziąć ze schroniska. Dywagacja trwała, czy kupić, tak, czy kupić.
Czy kupić?
Dywagacja trwała kilka miesięcy i przymierzałam się, powiem szczerze, do Brytyjczyka, który wydawał mi się temperamentem odpowiedni, czyli taki miś siedzący do głaskania. Tak sobie wyobrażałam Brytyjczyka.
Chociaż akurat ciebie znając, to akurat średnio by Brytyjczyk do ciebie pasował, bo ty jesteś energiczną osobą.
No, owszem, ale wizja była taka konkretna.
A no tak, wizja była.
Ja, kot miał mnie zmienić, o, umówmy się. Natomiast stało się inaczej, ponieważ pewnego pięknego dnia, nie wiem, czytał mi w myślach, przyszedł do nas do pracy po prostu kot. Kot, kot, który wsiowy, taki wsiowy, rasowy burasek, który wyglądał na młodego kota, który prawdopodobnie komuś zwiał, czyli był na gigancie, że tak się wyrażę.
Wsiowy.
No i z tego gigantu nie, nie umiał chyba trafić do siebie do domu i przybłąkał się do nas do pracy. Był na tyle skuteczny i przekonujący, że po, po trzech tygodniach zadomowił się w tej pracy na dobre. Na początku przychodził tylko na konsumpcję, a następnie przychodził też na leżakowanie. To była taka pora roku, lato, kiedy to leżakowanie odbywało się w różnych miejscach naszego podwórza, tego, tego firmowego. No i kot dostał imię na potrzeby okoliczności po prostu. Dostał imię Stefan. Przyszło to po prostu znikąd. Po trzech tygodniach rozmowa ze Stefanem przy garnuszku, przy kubeczku, przy kolejnej miseczce jedzenia doszliśmy do wniosku, że możemy tego Stefana zaprosić do nas do domu, do tego mieszkalnego domu, tutaj do Kielc. No i rzeczywiście Stefan był wprowadzony warunkowo, ale to mogę powiedzieć słuchaczom z czystą odpowiedzialnością. Po jednym dniu pobytu Stefan był u siebie. Stefan był u siebie, zadomowił się w każdym kątku, obejrzał wszyściusieńko. Oczywiście no niestety poznaczył to, co chciał, jak to kocur, bo to był kocurek niekastrowany jeszcze wówczas, więc no, powiedzmy tak, no ja się tak specjalnie nie ucieszyłam znakowaniem, ale miłość Stefana była natychmiastowa i automatycznie widoczna. On po prostu zaczął nas traktować jak część swojej rodziny. W ciągu czterech dni pobytu u nas w domu stał się absolutnym partnerem. Nie było już mowy o tym, żeby go odwozić z powrotem na wieś i z powrotem pozwalać mu tam błąkać się gdzieś po wsi.
Po trzech miesiącach doszliśmy jednak do wniosku, że sam Stefan się troszeczkę nudzi i wszystkim miłośnikom kotum, kotów mówię z pełną odpowiedzialnością. Kot nie może być sam, bo zamęczy i siebie i człowieka. Jest energetyczny, oczywiście śpi bardzo dużo, ale pomiędzy tymi okresami spania ma okresy aktywności i te okresy aktywności dla człowieka mogą być wyczerpujące. On po prostu potrafi biegać nie, nie, no właściwie bez przerwy, potrafi niszczyć, wdrapywać się na firanki. U mnie były wygrzebane wszystkie kwiatki, jakie się tylko dało wygrzebać, więc po trzech miesiącach uznaliśmy z mężem, że bierzemy drugiego kota, pojechaliśmy do schroniska w Dyminach, które polecam, bo tam rzeczywiście znajdujemy zwierzęta potrzebujące opieki i miłości. Znaleźliśmy tam kota, który bardzo krzyczał. Był w klatce długo, bo od małego i, i po czterech miesiącach pobytu w klatce miał chyba jakiś rodzaj fobii, tak mi się wydaje. Na widok człowieka bardzo płakał i uznałam, że chyba trzeba go ratować. Był w kolorze i namaszczeniu Stefana i wzięliśmy go do domu. Był, był troszeczkę dzikuskiem, wystraszonym, ale po, po kolejnych tygodniach dwóch stał się no, partnerem Stefana i naśladowcą. Stefan był starszy, większy i absolutnie był jego wzorem. Inna rzecz, że, że Stefan jako kocur jest absolutnie opiekuńczy i tak jak ci mówiłam poza anteną, jest rodzajem hipisa. On absolutnie kocha wszystkich. Wszystkich, którzy się pojawiają.
I wszystkich przyjmuje po kolei.
I wszystkich przyjmuje, więc to jest taki kocurek, który nam pomaga trochę z adaptacją kolejnych kotów. No, do tego stopnia nam pomaga, że dzisiaj mam kotów pięć.
Ale dwa, które przygarnęłaś i które są takie najmłodsze i najbardziej wychuchane i o które się bałaś, to były też zabrane z Dymin.
Mhm.
Karmiłaś je właściwie od urodzenia.
Tak, tak. To, to, to rzeczywiście było wyzwanie. Nie wiedziałam, czy podołam, ale panie w, w Dyminach powiedziały mi, że powinnam wziąć oba. Były, były to dwa małe kotki ostatnie z miotu, który stracił matkę bardzo wcześnie, w związku z czym to były kotki, które Dyminy, o ile pamiętam, odchowywały jeszcze w inkubatorach. I te małe dwa kocięta były wręcz no, niechodzące dosłownie, bo to były maleństwa. Powiedziano mi, że bezpieczniej będzie wziąć oba, bo będą się świetnie chować. To też była racja. Wtedy tego nie wiedziałam. Bałam się, czy w ogóle jako matka koton, kotom podołam z tym karmieniem buteleczką, bo to wszystko maleńkie, całe to zwierzę takie maleńkie. No ale przez cztery tygodnie karmiłam faktycznie w domu. I to była, to był okres pandemii, Małgosiu, i, i to, to uratowało nas troszeczkę w takim sensie emocjonalnym, bo nie mogąc pracować i normalnie funkcjonować, zajęliśmy się zwierzętami, które potrzebowały.
Całą energię skierowaliście.
Tak, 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 tak. I to w jakimś sensie też regulowało nasze stosunki, tak mi się wydaje, domowe, pracownicze, domowe. No potrwa, po, ta energia, którą mieliśmy, została przełożona na opiekę nad zwierzętami, nad tymi małymi. I Tak, tak, oczywiście, oczywiście.
Czasem też stres przecież, który nam towarzyszył.
I w, w prawdę, prawdę powiedziawszy, bałam się, ale po tygodniu karmienia już wiedziałam, że jestem dobrą kocią mamą.
Wykarmiłam dwa małe, teraz mają po pięć miesięcy i powiem Państwu, to jest olbrzymia radość patrzeć, jak takie małe rosną, bo rosną i zachowują się rzeczywiście jak część mnie. One traktują mnie jak, jak swoją mamę, kocią mamę.
Tak, bo mamy straciły.
Tak, nie, nie, nie znają innego opiekuna.
Mama ich niczego nie, nie nauczyła, jak to kocica.
Mama ich nie nauczyła, nie miały innego opiekuna, tylko mnie, w związku z czym jestem absolutnie dla nich guru od jedzenia, spania, kochania, od wszystkiego. Nie ma, nie ma dyskusji, jeśli chodzi o to też, jakie mają polecenia, bo i takie umieją już robić reakcje, jak, jak koty troszeczkę tresowane. Dla mnie to jest zdumiewające. Odkrywam taką przestrzeń w kocich temperamentach, której się nie spodziewałam. Nigdy nie miałam kota, a teraz od półtora roku mam pięć.
<laughs> W krótkim czasie przygarnięty, bo jest też kot, którego znaleźliście w bankomacie.
A tak, to jest taka przygoda już zupełnie abstrakcyjna. Otóż dosłownie nastąpiło to dzień po dniu. W, w, pamiętam jak dzisiaj, w październiku, we wtorek któregoś, któregoś października pojechałam do Dymin i przywiozłam dwa maleństwa zupełnie nieporadne, a następnego dnia znaleźliśmy czarnuszka, czarnego takiego kotka, który miał, jak się okazało, cztery miesiące, który wyjadał śmieci ze śmietnika w bankomacie, bo w, w takim, w takim bankomacie był zamknięty. No, byliśmy w banku, pytaliśmy, czy ten kot jest czyjś, kiedy się przyplątał, czy może trzeba pomóc w odnalezieniu właścicieli, no ale nikt nic nie wiedział. Nie mogliśmy patrzeć na to, że to zwierzę tam siedzi, skulone, wystraszone, zmarznięte, bo już było zimno. I wzięliśmy go. Miał na imię Banko, przez krótko, ale potem doszliśmy do wniosku, że jest czarny jak, jak kotek z, z filmu Siedem życzeń. Nie wiem, czy, czy słuchacze pamiętają taki serial telewizyjny z lat osiemdziesiątych, Siedem życzeń, Siedem życzeń i tam był kot Rademenes. W związku z czym uznaliśmy, że skoro to jest pierwszy nasz czarny kot, to będzie Rademenes, w skrócie Radek. <laughs> No i tak się stało. Jest Radek czarny, który jest naszym ostatnim takim nabytkiem, domownikiem od dwóch miesięcy i jest już pełnoprawnym członkiem kociej rodziny.
Słuchaj, ale wiesz, ludzie kiedy, bo ty mówisz, że odkrywasz kota, po prostu kota, no ja jako kociara również, ale wcześniej też psiara, też widzę, jakie koty są. Każdy jest inny, każdy jest temperamentny, one, one rozumieją jak pies. To, to nie jest tak, że koty tylko śpią i jedzą i nic nie robią.
Ależ dokładnie.
Ale wiesz, spotykasz się z, z opinią na pewno. Nie lubię kotów, koty są wredne. Z czego to wynika, twoim zdaniem?
Ale rzeczywiście, że tak, tak, tak. Ja myślę, że, że z nieznajomości zwierzęcia jako takiego. Ja zresztą jakby w moim najbliższym otoczeniu, także wśród członków rodziny mam bardzo, bardzo wielu oportunistów, jeśli chodzi o koty. Nie do przekonania w ogóle to są osoby, które po jednej wizycie w moim domu, gdy spotykają się z tymi najmłodszymi, z tymi, z tymi czteromiesięcznymi, które są absolutnie nastawione bardzo towarzysko i kochają wszystkich ludzi, bo tego nie mogę powiedzieć o starszych. Starsze rzeczywiście sobie nie życzą towarzystwa obcych ludzi, ale te najmłodsze, wychowane już przez ludzi w całości, mają to do siebie, że potrafią sobie bardzo szybko owinąć każdego nowego gościa wokół ogona.
I ja świadomie taką akcję rodzinną przeprowadziłam, akcję asymilacji z kotem i się okazało, że po takiej wizycie herbaciano-kocianej, no właściwie wszyscy zmieniają zdanie, bo kot jest i do mruczenia, i do baranków, bo, bo nie wiem, czy słuchacze, no kociarze wiedzą, te baranki kocie to jest coś pięknego. Odwracanie się ogonem do, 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 do człowieka też absolutnie to jest szczyt zaszczytów. <laughs> I prawdę powiedziawszy, jak popatrzę na taką zmianę w stosunku do kota właśnie u, u osób mi najbliższych, to myślę, że tak naprawdę to, to o czym ty mówisz, to jest stereotyp. To jest stereotyp, który gdzieś tam sięga głęboko hen w średniowiecze, w czasy chyba inkwizycji, kiedy się właściwie mordowało wszystkie czarne koty. Zresztą nie wiem, czy słuchacze wiedzą, ale inkwizycja wymordowała czarne koty. Tak naprawdę czarnych, sterylnie czarnych kotów nie ma. Te, te tylko, które przetrwały, to są potom, potomkowie tych kotków, które wówczas w, w, w czasach inkwizycji miały jakikolwiek innego koloru element, łaputkę czy jakąś plamkę gdzieś i tak dalej. No więc być może to jest taki stereotyp, który wtedy pojawił się w kulturze, który mówi o tym, że kot no, to jest jakieś takie zwierzę tajemne, które, które łączy się w jakimś sensie ze strefą magii i tak dalej, i tak dalej. Dorobiono do tego całkowicie absurdalną ideologię. Ale to, to, to tkwi w stereotypach, w przekonaniach ludzi, którzy takiego zwierzęcia nie mieli. Ale szczerze powiedziawszy, absolutnie posiadanie kota rujnuje taką, takie podejście do rzeczywistości, bo po pierwsze, a, kot się uczy. Paradoksalnie uczy się bardzo, może, może rzeczywiście jest krnąbrnym uczniem, bo ma fochy i swoje zapatrywania na pewne rzeczy, ale się uczy. Umie sobie porozmawiać z człowiekiem, bo nie wiem, czy, czy słuchacze wiedzą, że kot miauczy tylko do człowieka. On nie komunikuje się tak z innym kotem, tylko z nami, z ludźmi. Uczy się, jak tego człowieka omamić tym swoim podniesionym ogonkiem, tym mruczeniem i tym przychodzeniem. Właściwie tak naprawdę kot jest, jest mądry. To jest mądre zwierzę. Mądre zwierzę, które się staje naszym partnerem, tylko po, trzeba na to pozwolić, po prostu.
Tak, chyba w, kocia miłość jest taka, że jak kot nas pokocha, to tak naprawdę bezgranicznie, prawda?
No myślę, że tak. Ja, ja nawet podejrzewam, że nie zawsze jest to, znaczy to jest absolutnie moje przypuszczenie. Wydaje mi się, że nie zawsze jest to dobre z tego tytułu, że są sytuacje, w których ja mam takiego jednego kota. Ten, to jest ten drugi, który do nas się wprowadził, który absolutnie nie toleruje innych ludzi poza mną. I to do tego stopnia, że potrafi schować się w momencie, kiedy się ktoś pojawia na horyzoncie, nawet jeżeli to jest tylko na chwilę, nie wiem, listonosz. Nie da się dotknąć nikomu innemu i w momencie, kiedy ja wychodzę z domu, a wiem to od mojego męża, to ten kot siedzi pod drzwiami i miauczy, czeka aż ja wrócę. Jest to taka, taka, taki rodzaj jakiegoś uzależnienia, które powoduje, że on nawet nie je, jak mnie nie ma. I no, jest to w jakimś sensie stresujące, no bo rzeczywiście trochę mnie, trochę mnie to martwi, bo ja na dłużej na przykład nie wyjeżdżam niż na trzy cztery dni, żeby on nie przeżywał rozstania. Jest to młody kotek, ma, ma rok niecały. I w związku z tym troszeczkę rzeczywiście tak bywa, że to uzależnienie kocie jest bardziej takie stresogenne, myślę, dla niego niż, niż w wypadku zwierzęcia. Tak sądzę, bo, bo ze zwierzęciem typu pies można inaczej to po, poukładać, a z tym kotem no to jednak porozumienie jest trudniejsze troszeczkę.
Ewa, bardzo Ci dziękuję i co, zachęcamy do poznania kotów, nie tylko psów jako przyjaciel człowieka. Kot może być naprawdę wyjątkowym towarzyszem naszego codziennego dnia i nocy również. W schronisku w Dejminach jest bardzo dużo kotów w różnym wieku, bo to mówimy tutaj o młodych kotach, ale przecież te starsze świetnie się odnajdują w domu, nawet jeżeli w tym domu y, nigdy nie, nie byli, nie mieli tego domu, więc zachęcamy serdecznie do, adop- do adoptowania, no nie jednego, dwóch minimum.
Mhm. Absolutnie, absolutnie dwa minimum i, i wszyscy są zadowoleni. Państwo, bo nie mają żadnych strat, tylko wielką miłość i koty, bo w końcu mają rodzinę. Dziękuję pięknie.
I mają towarzysza do zabaw. Dziękuję, Ewa, bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
Ewa Urbańska, miłośniczka kotów i opiekunka, no bo właścicielka nie, bo ty jesteś, oni są twoimi <laughs>
<laughs> Oni są moimi właścicielami.
Oni są twoimi właścicielami pięciu kotów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję.